Nepo rozpoczął patriotycznie, ponieważ obrona rosyjska, która ostatnio króluje w jego repertuarze debiutowym. Caruana ostatnio nawet się wkurzał, że kiedy on zaczął grać rosyjską tam lata temu, to wyśmiewali go, a teraz <laughs> co drugi topowy szachista obronę rosyjską mieli. No dobra, tutaj poszło D4, więc główna nitka, goniec D3, goniec D6, totalna symetria. I jeżeli tutaj biały podejdzie do tematu tak na spokojnie, czyli ustawi się po prostu przez C3, no to ciężko jest cokolwiek podziałać. No wtedy te pozycje są naprawdę bardzo mdłe i no nie ma po prostu takiej fizycznej możliwości, żeby gdzieś tam przeciwnika oszukać. W związku z tym najlepszą próbą w ogóle do gry na wygraną jest tutaj posunięcie C4, które podważa to centrum czarnego. Oczywiście bicie na C4 jest niemożliwe, no bo ciągle ten skoczek na E4 tutaj podwisa. Więc w partii poszło C6. No to biały skoczek C3, cały czas książkowo, tak jak widzicie. Już nawiasem mówiąc, widzieliśmy ten wariant w rękach Nepo, to z Dudą nawet chyba to było grane. I w sumie można sobie pomyśleć, że reprezentant Francji, Maxime Vachier-Lagrave, no to w ogóle odwalił tutaj totalną głupotę, nie? No bo z własnej woli popsuł sobie strukturę pionową, robiąc izolowanego pionka, gdzie tutaj czarny ma elegancko piony w kupie, ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Natomiast w praktyce okazuje się, że tego piona A2 bardzo ciężko atakować, a z linii B łatwo sobie można skorzystać, żeby przycisnąć tego piona B7. Dodatkowo brak piona na D5 sprawia, że biały ma tutaj lepszą kontrolę w centrum i to widać na przykład po polu E5, z którego skoczek często chce skorzystać. W partii skoczek D7, poszło tutaj wieża B1 z atakiem właśnie na piona, więc B5, no i H3. I jak się kurde tego związania pozbyć? To związanie jest naprawdę giga problematyczne, ponieważ skoczek jest niemobilny, no i hetman też nie bardzo może gdzieś chodzić. Okej, można gdzieś tam wycofać gońca, wycofać skoczka i wtedy pozbyć się tego związania, no ale to jest bardzo czasochłonne rozwiązanie, no i dodatkowo mocno upraszczamy tę pozycję, prawda? No, gdzie ten goniec w sumie całkiem nieźle tutaj działa, więc nie tędy droga. Trzeba podejść do tematu znacznie bardziej agresywnie i MVL ma tego świadomość, w związku z tym w tej pozycji przywalił ruchem G4. Goniec teraz już musiał odejść.
Poszło bicie, odbicie. I tutaj w sumie się zatrzymajmy, bo jest stara zasada, która w 99% przypadków działa, czyli bij do centrum. Zazwyczaj lepiej jest do centrum te piony przestawiać, bliżej tych centralnych linii. Natomiast w takich wyjątkowych przypadkach warto zbić od centrum. No i tutaj właśnie można by sobie pomyśleć, że wykorzystanie tej linii F będzie na plus, no bo oczywiście ta wieża już tutaj działa. Ale w praktyce okazuje się, że to biały prędzej wykorzysta osłabienie króla, więc faktycznie tutaj trzeba zagrać w klasyczny sposób H bije G6, no i tak zagrał Nepo i to jest prawidłowe podejście. I tutaj biały naprawdę pokazał klasę, bo delikatnie pozycja czarnego króla się osłabiła. Ta linia H taka dosyć osłabiona, tylko jak to wykorzystać? No i właśnie biały znalazł sposób, choć zaczęło się niewinnie. Poszło tutaj posunięcie D5, czyli biały oczywiście próbuje podważyć piona B5 i to mu się tutaj udaje, nie ma obrony, więc w partii bicie, odbicie. No i tutaj Nepo przeszedł do defensywy tego izolowanego pionka. No ale oczywiście czarny nie będzie się tylko bronił, czarny też się tutaj czai, żeby już za chwilę wkroczyć do akcji z kontrą na słabego piona C3. No ale biały jest szybszy. Goniec E3 i goniec D4. Więc jak tylko ten pion został zaatakowany, to błyskawicznie goniec obronił. I to jest idealny układ. Zauważcie, zazwyczaj nie chcemy się pasywnie bronić, ale to jest taka aktywna obrona. Bo goniec oczywiście pełni funkcję defensywną, ale jednocześnie jest pięknie ustawiony w centrum szachownicy, atakuje na oba skrzydła, no i nie ma jak go wyganiać. W partii wieża F8, hetman D3, goniec tutaj wycofał się defensywnie, no to biały zagrał sobie król G2, żeby tutaj skoczek czy pionek nie podwisały. W partii wieża D8, wieża B1, wieża E6, więc oczywiście ta presja na punkt B6 jest tutaj wzmacniana. No i Francuz pomyślał w dosyć interesujący sposób, no bo ten pion jest izolowany, fajnie go już zaatakował, no ale w sumie ten pion też jest izolowany, fajnie byłoby się nim zainteresować. No i zagrał wieża A5 <laughs> z atakiem tutaj, ale też tutaj, więc komputerek twierdzi, że pozycja cały czas pozostaje w równowadze, no ale z praktycznego punktu widzenia, no to biały oczywiście ciśnie.
W partii hetman D8, więc ostra defensywa. No a patrzcie, co robi biały. Wieża A6, wieża A5, więc sobie przestawił tę wieżę na linię A. No i faktycznie ten pion na A7 no, nie ma stabilnej sytuacji. Właściwie bardzo ciężko jest go zabezpieczać już na tym etapie, tym bardziej, że trzeba jeszcze bronić tego skoczka, więc Nepo sobie stwierdził, że pójdzie tutaj na kontrę i zagrał skoczek C4. W partii wieża bije E6 i skoczek zbił wieżę na A5. I teraz prawdopodobnie Nepo sobie założył, że ta wieża gdzieś odchodzi, skoczek idzie na C4, no oczywiście wiąże się to ze stratą pionka, ale tego pionka można błyskawicznie odzyskać. No bo teraz jak tam goniec się wycofa, bicie na A2, podejrzewam, że właśnie pan Jan coś tego rodzaju sobie policzył, no i stwierdził, że okej, trochę ta moja pozycja śmierdzi, ale w sumie żyje, więc nie będę płakał. Ale okazuje się, że MVL w tej pozycji znalazł naprawdę przegenialną kombinację. No i myślę, że będzie to jeden z kandydatów na kombinację roku. No, zbliża się już końcówka roku, więc prawdopodobnie plebiscyt na najlepszą kombinację, najlepszą partię zawodnika i tak dalej niedługo się na chess.comie pojawi. No i jestem przekonany, że ta partia się tam znajdzie. Ponieważ mimo tego, że wieża tutaj wisi, to biały wcale nie będzie tutaj uciekał. Biały stawia na aktywność i w partii poszło skoczek G5. I skoczek G5 jest naprawdę fenomenalnym zagraniem, bo wiecie, co się tutaj dzieje? Po biciu na E6 wchodzi hetman G6 i nie ma jak się bronić po białych polach. Oczywiście można uciec gońcem z planem ewakuacji króla, ale tutaj totalnie mega, ultra, turbo chamskim zagraniem będzie goniec F6, żeby zabrać tę możliwość ucieczki. No i teraz król w tarapatach, chociaż można oczywiście też po prostu zdobyć hetmana, nie? Zdobycie hetmana też zapewni tutaj zwycięstwo, no ale to goniec F6 ma w sobie więcej finezji. W partii wieża D6, no oczywiście Nepo nie jest głupi, on ma świadomość, policzył sobie ten wariant, że dostanie tam mata, no i teraz ta wieża podwisa podwójnie. Ale okazuje się, że MVL cały czas ma wywalone w odchodzenie tą wieżą.
Hetman G3. I zobaczcie, to co wam powiedziałem te 15 ruchów temu, że osłabiła się linia H, no to koniec końców to decyduje o wyniku partii. Przykładowo jakieś F6 tutaj nie ratuje, no bo można po prostu zbić na D6 i okej, czarny odzyskuje materiał, no ale na sam koniec wariantu wchodzi forsowne hetman D5, no i oczywiście jest strata tego skoczka. W partii hetman D8, więc ta wieża została zabezpieczona, no i czarny ma w planach poświęcenie hetmana, czyli prawdopodobnie Nepo po hetman G4 z groźbą mata chciał zbić, no i teraz zbić na E6, no i pozycja jest z gatunku tych przegranych, no ale można jeszcze tutaj walczyć. Za hetmana czarny ma wieżę oraz skoczka, więc sporo materiału, walka trwa. No ale tutaj MVL znalazł kolejne genialne zagranie. Wieża E8. No coś naprawdę przepięknego. Zbić tutaj na G5 oczywiście nie można, bo bicie na D6, wykorzystujące związanie. A jeżeli hetman zbije wieżę, co nastąpiło w partii, no to teraz wchodzi hetman H4 i już nie ma tej ofiary hetmana za skoczka. No i cóż, po prostu jest tutaj nieuchronny, forsowny mat. W partii jeszcze poszedł szach, no ale tutaj okazuje się, że król idzie do przodu i absolutnie żadnego sensownego szacha tutaj nie ma. No można jeszcze dać szacha na D3, no ale goniec przesłania, król jest tutaj na G3 bezpieczny, no i ten mat jest po prostu nieuchronny. Więc muszę powiedzieć, że coś przepięknego. W 16. posunięciu Nepo osłabił sobie tę linię H i MVL cały czas się na tę linię H czaił. I 15 posunięć później faktycznie znalazł sposób, żeby to osłabienie wykorzystać. Bardzo, bardzo ładna kombinacja. Zobaczymy, czy w plebiscycie na najlepszą kombinację roku faktycznie się pojawi. I przypominam, że trwają zapisy na zajęcia online dla początkujących. Jeżeli chcesz podnieść swój poziom, masz ranking poniżej 1100-1200 na chess.comie, chciałbyś poznać tajniki świata szachów, poznać wszelkie słówka ze slangu szachowego, poznać tak zwaną klasykę, no to właśnie te zajęcia są idealnie dla Ciebie. Wszystko masz w linku w przypiętym komentarzu. Zajęcia są w poniedziałki od 17:45 do 18:45, są nagrywane, więc też możesz sobie przerobić w dowolnym momencie, a cena jest bardzo uczciwa, stówka miesięcznie bądź 85 polskich złotych dla zawodników z Cebularza.